Just you wait to listen for the storm. Hear the difference in the wind. When dark clouds form and start to turn, I'll run again. Far away when the hurricane comes in. Well, I'm the only island in the way, but I was born to fight the wind and rain. Sometimes a man will keep himself in shame, mask a painful past he overcame. Oh, yes. Oh, oh, yes.
Witam Was serdecznie. Jesteśmy dzisiaj nie w lesie, ale na środku jeziora. Właśnie obserwujemy pracę rybaków. Jesteśmy akurat dzisiaj na Pomorzu Środkowym. Jedni to nazywają, jesteśmy u wrót Kaszub. Wspaniały wschód słońca, mgły. Jesteśmy nad jeziorem. Za chwilę pozyskamy wspaniały materiał do naszego gotowania, więc polskie, świeże ryby. Rybacy wybierają tylko ryby odpowiednie, a więc ryby w odpowiednim wymiarze. Jeśli pozyskamy te ryby, dzisiaj będzie bardzo smacznie i będziemy fajnie gotować. Zobaczcie, jaki piękny połów. Tu mamy sielawę, płoć, wspaniałego szczupaka. Zobaczcie, jaki to jest materiał. Polskie, smaczne, świeże ryby. I z tych wspaniałych ryb przyrządzimy coś wspaniałego. Po prostu coś smacznego. Kochani, płyniemy na wspaniałą wyspę na tym jeziorze, dlatego musimy wszystko wziąć z bagażnika, zapakować na łódź, żeby nam niczego nie brakło i płyniemy na środek jeziora.
Rafał, jak się nazywa to jezioro i gdzie my płyniemy?
Słuchaj, jesteśmy na Jeziorze Słosineckim Wielkim, w pięknej, malowniczej gminie Miastko. Płyniemy na jedyną bezludną wyspę w okolicy. Myślę, że, że tutaj, korzystając z, z dóbr naszych wód, wykorzystamy dzisiaj ich potencjał do tego, żeby, żeby coś fajnego wymyśleć.
Z polskiej, zdrowej, świeżej ryby, którą rano złowiliśmy.
Dokładnie.
Drodzy moi, dzisiaj będę słuchał kolegi Rafała. Będzie mnie uczył, jak przyrządzać taką dziczyznę z wody, a więc dzikie polskie ryby. I on będzie mnie uczył, jak to wszystko przyrządzić, żeby utworzyć te wspaniałe smaki. Rafał, powiem ci tak szczerze, że dawno nie gotowałem i nie byłem na bezludnej wyspie, a tu widzę cisza, spokój, bezludna wyspa wśród tego wspaniałego jeziora. Jak sądzisz, czy dzisiaj będzie smacznie i dobrze?
Znaczy smacznie i dobrze będzie na pewno, a te fajne okoliczności przyrody sprawiają, że, że naprawdę wyczarujemy coś wspólnie fantastycznego, korzystając z naszych lokalnych ryb.
Właśnie te ryby, polskie ryby yy, i duże, i małe, wykorzystamy je na pewno do czegoś dobrego.
Dokładnie. Z porannego połowu mamy dzisiaj szczupaczka, sielawę, wzdręgę, płoć, także e, na pewno będzie pysznie.
A więc świeża polska ryba. Super.
Dokładnie, prosto z wody.
O, cóż za wspaniałe ryby.
A dzięki. Przygotowałem już filecika z naszych e, najmniej popularnych ryb, z płoci i wzdręgi. E, I myślę, że zrobimy dzisiaj pulpeciki w sosie kurkowym. Co ty na to?
A, świetnie, ja proponuję je posiekać.
Więc zamieńmy się, a ja przygotuję bazę pod sos kurkowy.
No, a więc posiekamy te wspaniałe płotki i wzdręgi, dodamy przypraw i będą piękne i smaczne pulpety z dobrych polskich ryb.
Dokładnie.
A więc zaczynamy siekać.
Tak jest.
Pozwolisz, że ja sobie powykładam tutaj yy, małą kubkę.
Bardzo proszę. Ja sobie, a ja sobie pokroję kureczki.
Nie wiem, czy zrobię to na raz, ale moimi nożami na pewno coś z tego będzie.
Ja, ja w tym czasie drobno posiekam kurkę, umyję ją.
Tu mamy myt. A właśnie.
E, trochę hałasuję, ale zapytam cię, kolego Rafale, a dlaczego ryba?
Słuchaj, no jesteśmy, jesteśmy na Pomorzu Środkowym, często nazywanym przez y, turystów Małymi Mazurami. Wprawdzie nie mamy tak dużych jezior jak Śniardwy czy Mamry, ale za to mamy ich więcej, jeżeli chodzi o liczbę. Także wiesz, ryba, ryba tutaj na tym obszarze zawsze historycznie wpisywała się w podstawową dietę, dietę ludzi, tak?
A jeziora wspaniałe, przede wszystkim czyste i taka ryba też na pewno będzie miała taki wspaniały smak.
Do, dokładnie. Jesteśmy, jesteśmy w gminie Miastko, gminie, która ma ponad dwadzieścia, nie ponad, tylko ma dwadzieścia osiem jezior. Jest to jedna z najbardziej licznych gmin, jeżeli chodzi pod względem ilości jezior. Czyste jeziora, czysta woda, jak już zdążyłeś zauważyć, płynęliśmy tutaj, bo jesteśmy na, na, na wyspie, na jeziorze Słosineckim, jeziorze bardzo czystym, zresztą jak większość naszych jezior, tak?
Piękne łąki są w tym jeziorze. Patrzyłem właśnie, ta przejrzysta woda i taka zielona trawa. No i taka ryba z takiej wody to jest produkt premium.
Dokładnie.
To jest produkt czysty, zdrowy i taka niedoceniana płoć, wzdręga, która rzeczywiście yy, niektórzy nazywają jakimś takim gorszym sortem rybim.
Dokładnie. Dokładnie.
Wszyscy chcą duże, piękne, olbrzymie ryby, a te małe ryby mają również wspaniały smak. Mała płoć ma duży smak.
Dokładnie. I, i właśnie w tym kierunku dzisiaj będziemy zmierzać.
I właśnie. A, cudowne. Te ryby to taka dziczyzna. Myśliwi pozyskują zwierzynę z lasu, a rybę z wody pozyskują, drogi Rafale?
No wiesz, przede wszystkim rybacy, tak? Rybacy śródlądowi.
A.
Wędkarze e, robią to, ale no robią to hobbystycznie i dla własnych ewentualnie potrzeb. Natomiast do, do klienta szerszego, no to, nie, to, to, tym, to tym, tym zadaniem zajmują się rybacy.
No to, co robiliśmy dzisiaj właśnie rano, kiedy wyciągnęliście ryby, które niektóre musiały z powrotem wrócić do wody, te żeście wzięli, właśnie te zdrowe ryby pozyskane z jezior my tu mamy.
Tak. Dokładnie, wiesz, no to, to co my robimy, to jest tylko namiastka rybactwa, ponieważ my, my, my tak, e, znaczy prowadzimy gospodarkę rybacką, natomiast no w takim, w takim stopniu umiarkowanym, tak? Bo, bo ze względu na, na wielkość zbiorników nie, nie jest to jakiś temat przemysłowy, tak?
Tak.
Jeżeli chodzi o nas, no to robimy tylko na potrzeby własnej, własnej przetwórenki czy, czy własnej restauracji, tak? I te ryby, które, które pozyskujemy, y, praktycznie są w całości y, do dyspozycji dla naszych klientów w naszej, w naszej restauracji.
No, właśnie to ciekawe, pozyskiwanie tylko tyle, ile potrzeba.
Dokładnie.
To tak jak robili Indianie. Polowali i, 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 tyle, ile potrzebowali, tyle brali ze środowiska.
Dokładnie, dokładnie.
Tak samo ty bierzesz tyle ryb, ile potrzebujesz, a resztę ma zostać w jeziorze.
Dokładnie. Na, na, tym, na tym polega racjonalna gospodarka rybacka, bo to, to jest bardzo ważne, wiesz, bo mity, Zarówno o myśliwych, jak i o wędkarzach są, są podobne, tak? My teoretycznie w, w przeświadczeniu wielu, wielu środkowisk, przede wszystkim wędkarskich, e, wpadamy i siatami pustoszymy te jeziora. Nic bardziej mylnego. My tylko regulujemy strukturę ichtiofauny, a ponieważ ponosimy największe koszty związane z opłatami, czynszami dzierżawionymi i przede wszystkim zarybieniami, musimy też, prowadząc działalność gospodarczą, osiągać jakieś zyski, tak?
Dlatego to trzeba wszystko doglądać.
Dokładnie, dokładnie. I musi być, musi być ta, to jest naturalna sprawa, że musi być ta regulacja, tak? Jesteśmy na szczycie łańcucha pokarmowego e, i musimy dbać o, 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 o to, żeby, żeby te nasze zasoby były powtarzalne i, i nie, nie prze, jak w jakiś sposób w przypadku rybactwa nie, nie przeławione, nie wyeksploatowane zbiorniki, tak?
Nie wziąć za dużo.
Nie, tylko, tylko tyle.
Brać tylko tyle, ile...
Ale jesteśmy, my też jako rybacy jesteśmy zobligowani różny, różnego, znaczy przede wszystkim operat rybacki jest naszym wyznacznikiem, więc e, robi się go raz na dziesięć lat i on jest zaplanowany z góry, tak?
Tak.
Tam są zaplanowane zarybienia, odłowy i wszystkie inne, wszystkie inne kwestie związane z prowadzeniem racjonalnej gospodarki rybackiej. To jest analizowane, zatwierdzane przez fachowców w Instytucie Rybactwa Śródlądowego i, i dopiero taki operat zaakceptowany ma możliwość funkcjonować. A później jesteśmy regularnie kontrolowani zarówno przez, przez Wody Polskie, które są gospodarzem jezior w naszym kraju, czy przez starostwa powiatowe, czy przez urzędy marszałkowskie. Więc tutaj nie ma, znaczy zawsze się może zdarzyć jakaś czarna owca, ale powiem Ci uczciwie, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent rybaków prowadzi racjonalną gospodarkę rybacką, ponieważ jeżeli przeeksploatujesz dane jezioro, to przez kilka następnych lat nie będziesz miał nic z tego. I rybacy, którzy mają tego świadomość, są w tym kierunku wykształceni, prowadzą z całą pewnością racjonalną gospodarkę rybacką.
Co dalej z tym robimy?
Słuchaj, klasycznie pieprz, sól, ewentualnie nać pietruszki lub inna nać i troszeczkę czosnku. To wszystko.
Jeszcze oczywiście jajko, żeby to skleiło się wszystko.
Tak, tak, no to już cała struktura. Jajko, ewentualnie troszkę mąki zobaczymy, ale tak delikatnie i to wszystko. Pieprz.
Dobrze, teraz naszą rybę należy przyprawić, a więc y, świeżo zmłotkowany pieprz,
O, widzę, fantastycznie. Pokaż.
yy, sól.
Faktycznie, super sprawa.
Yy, ty posiekasz.
Ja posiekam czosnek i nać seleru.
O, seler da taki fajny anyżkowy smak, a więc zaczynamy.
Dokładnie, dokładnie.
Soli nie za dużo, bo ryba jest w sobie lekko słona z takich wód.
Zgadza się.
Trzy, trzy małe szczypty yy, pieprzu. Zawsze warto dać troszkę więcej, bo on świeżo zmłotkowany da takiej ostrości, takiego fajnego zapachu. Tyle wystarczy.
Yy, już coś zielonego.
Ja już przygotowuję selerek. Tak jest, to też fajnie się wkomponuje i też doda takiej fajnej nuty, nie zakłócając jednocześnie smaku, smaku samej, samej ryby. Dobra, Andrzeju, to ja to wymieszam, a ciebie poproszę, żebyś wbił mi jeszcze tutaj jajeczko, żebyśmy uzyskali odpowiednią strukturę.
Już.
O. Dziękuję ci bardzo.
Rafał, a czy można by wykorzystać inne ryby do tego rodzaju dania?
Słuchaj, każdą rybę możesz wykorzystać. Leszcza, krąpia, czy tak zwane mało cenne gospodarczo. To jest fantastyczna baza za naprawdę niewielkie pieniądze. Zresztą wędkarze, którzy, którzy często łowią płotki i wypuszczają, myślę, że po, po zobaczeniu tego, co, co dzisiaj tutaj przygotujemy i sam będziesz miał okazję posmakować, zmieni się ich nastawienie i może zaczną chętniej zabierać, bo to jest bardzo ważne, żeby, żeby też wędkarstwo regulowało strukturę ichtiofauny poprzez zabieranie tych ryb mało cennych gospodarczo, bo wędkarze z reguły zabierają ryby cenne gospodarczo, tak? Lina, szczupaka, sandacza, okonia, tak?
Duże ryby. Tak.
Natomiast no, to się łowi dla fanu jako przyłów, natomiast często się wypuszcza, co, co jest niepotrzebne.
A to również jest smaczne.
Dokładnie. Regu- Regulamin Polskiego Związku Wędkarskiego pozwala zabrać białorybu bodajże do pięciu kilogramów i nie bójcie się, bierzcie go śmiało do domu.
I właśnie.
Może jest trochę pracy, ale zobaczycie za niedługo, jakie, jakie efekty, jakie efekty uzyskamy.
A smak jest nie gorszy od tych wielkich, olbrzymich ryb.
Zgadza się.
Ach, spróbujemy tego tatara.
Spróbuj, fantastyczny, siekany tatar z, z płoci i wzdręgi.
On już jest dobry. Tą rybę już można spożywać w tej postaci. Tatar z takiej ryby.
Dokładnie.
Posolony, popieprzony z zioła i już można spożywać, ale my podbijemy te smaki, dodamy dobrego wina, kurek i wyjdzie cudowna kompozycja.
Dokładnie. I jak za... I, I jak zauważyłeś, ani czosnek, ani po, posiekana nać e, nie zdominowały smaku. Wszystko jest, wszystko jest zrównoważone i cały czas to ryby jest podkreślony ten smak, ale w żaden sposób żaden z, z dodatków nie, nie, nie wpłynął na, na, na zmianę tutaj smaku i tego, co oczekujemy.
Cały czas czuć rybę. Jeszcze moje pytanie. Może odrobina mąki, żeby, że jeśli chcemy zrobić z tego pulpety, żeby nam się ciasto zrobiło troszkę bardziej zwięzłe.
Myślę, myśl, myślę, że tak. Dokładnie. Dokładnie. Popro, poproszę cię, żebyś mi tutaj y, troszeczkę wsypał. Ja będę dalej to mieszał, żebyśmy mogli uzyskać konsystencję. Z,
Mam tu mąkę pszenną razową. Myślę, że się nada.
y, każdy rodzaj mąki się nada.
O, tu nam się troszkę rozsypało, ale tutaj pozwolę sobie troszkę wsypać.
Delikatnie.
Ty to lekko mieszaj, a, a ja będę lekko sypał, żeby to nie zrobiło nam się klucha.
Jeszcze troszeczkę. O, już myślę, że będzie ok, bo już ta struktura zaczyna na, łyż, na łyżce mi przylegać, więc jest, będzie, będzie, będzie ok.
Dobrze. Będzie ok. Dobrze.
Drodzy moi, z tego farszu będziemy formować nasze kotlety rybne. Podbijemy właśnie je i dodamy kurek, przypraw. Będzie na pewno smacznie, ale to za chwilę.
Andrzeju, widzę, że ciasto już jest y, dostatecznej struktury, znaczy ciasto, nasza baza. Poprosiłbym cię, żebyś rozsypał mi tu mąki, a ja zacznę formować, znaczy możemy w sumie wspólnie uformować e, nasze pulpeciki. Posyp troszkę więcej, żebyśmy je fajnie obtoczyli, żeby też y, uzyskać pewną zwięzłość, bo to jest ważne, żeby, żeby ta zwięzłość była na tyle, żeby one podczas gotowania w żaden sposób się nie rozpadły. No i co?
O właśnie.
Formujemy?
No działamy.
No to jedziemy.
Zaczynaj, no taki.
Większe czy mniejsze, jak preferujesz?
No ja uważam, że takie wielkości jakiegoś małego jajka kurzego.
Okej, no czyli takie dwuke, dwu, dwukęskowe, powiedzmy to.
O, no takie właśnie, żeby, żeby jeszcze zachować, wiesz, ten sok w środku, żeby one nie pozbawić tego soku rybiego.
Tak, zgadza się.
Dlatego, żeby one były takie wilgotne, takie, takie po prostu rybie.
Dokładnie.
O, i super.
Dlatego nie mogą być za duże, ale myślę, że ta wielkość kurzego jajka i też nie mogą być za małe, dokładnie.
I nie mogą być za małe również, nie? No.
Ta wielkość kurzego jajka.
Zobacz, jak z takich płotków, płotek, przepraszam, można zrobić takie fajne kotlety. I to płotki...
No pomyśl sobie, że wiesz, kilogram, kilogram płoci w, w, w dobrym sklepie rybnym, bo uważam, że dobry sklep rybny powinien mieć w swoim asortymencie każdy gatunek ryby. Nie tak jak robią to obecnie markety, że jest głównie ryba morska, ewentualnie ryby łososiowate, więc y, dobry sklep rybny, w dobrym sklepie rybnym y, kupisz taką płoć w granicach dziesięć do dwunastu złotych za kilogram. Jeżeli zrobisz filecika, to jesteś w stanie przygotować obiad dla czterech, nawet pięciu osób za dwanaście złotych.
O właśnie, troszkę ziemniaczków, yy, zrobić jakieś frytki, jakaś surówka, zdrowa rybka i można yy, za parę groszy po prostu się dobrze odżywiać.
Dokładnie, do tego surów, suróweczka czy pulpecik. Dokładnie. Dokładnie.
I to jest, no.
Wcale, wcale ryba nie musi być droga. Oczywiście mam świadomość tego, że społeczeństwo jest, jest wygodne i każdy woli fileta, ale za fileta musicie zapłacić kilkadziesiąt złotych za kilogram, tak?
No.
A z płotki, sam widzisz, zajęło nam to kilkanaście minut i, i tak naprawdę e, mamy obiad na, e, dla, dla cztero-pięcioosobowej rodziny.
No, troszkę wysiłku
Do, do tego ziemniaczki i ten, także wiesz, obiad za dwadzieścia złotych jest do zrobienia dla całej rodziny.
dla całej rodziny. O właśnie, w tych czasach też to jest ważne, że, żeby było coś dobre i w dobrej cenie.
To jest bardzo ważne, zgadza się. Właśnie o to chodzi.
To podobnie z tą rybą jest, jest jak z dziczyzną. Dziczyzna jest też niedroga. Można u myśliwych ją kupić po siedem osiem złotych, jelenia, dzika i tak dalej. Można kupić całe zwierzę, podzielić się ze znajomym i to jest bardzo tanio. To są takie mity, że dziczyzna jest po sto dwieście złotych, a właśnie można tak zdobywać żywność właśnie bezpośrednio u leśników, u myśliwych, u rybaków i właśnie można się dobrze i tanio żywić.
I zdrowo.
O, i właśnie to jest najważniejsze.
Przede wszystkim zdrowo.
I to jest właśnie najważniejsze. Tylko po prostu minimum wysiłku, żeby to po prostu y, Coś zrobić i wtedy możemy tego mieć dużo. Nie tylko kupować, ale również samemu uczestniczyć w tym obiegu żywnościowym. Musimy palić ogień, gotować osoloną wodę z ziołami i kurkami i zaczynamy działać, żeby w najbliższym czasie to spróbować, bo już nie mogę się doczekać.
Z dokładnie. Z kurkami. Ja też już jestem głodny.
Ach. O, witamy nasze pulpeciki.
No tak, czas je, czas je ugotować.
Do wody troszkę soli, żeby one takiej lekko osolonej wodzie się gotowały i zaczynamy, zaczynamy wrzucać.
Proszę bardzo.
Hop, to delikatnie.
Nie, super, we wrzątku pięknie się zetną.
Delikatnie. No. Właśnie chodzi o to, żeby nam się ścięły, żeby wypłynęły. Trzeba je wrzucać do wrzącej wody, żeby one się ścinały.
Dokładnie. Te, ten szok jest potrzebny, żeby, żeby nam się nie rozpadły.
Wierzchnia warstwa i wtedy ten szok jest potrzebny, żeby nam się nie rozpadły.
Dokładnie.
Jeszcze jeden. Jeszcze szczypta soli na wierzch.
No i co? Parę minutek.
I musimy teraz czekać.
Czekamy, aż wypłyną. Andrzej, czas na sos, nie?
No trzeba zeszklić cebulę.
Świetnie.
O, już mamy rozgrzane masło z oliwą. Dodaliśmy oliwie trochę do masła, żeby nam się masło nie spaliło, nam się lekko zrumieniło. O właśnie, teraz należy tą cebulę.
A ja tu mam pozostałe komponenty, za które za chwilkę...
Musimy chwilę poczekać, żeby tam cebula.
Tak, tak.
Teraz czas na nasze wspaniałe kurki, które nazbieraliśmy w lesie.
Nazbieraliśmy dzisiaj rano.
O właśnie.
Nie wiem, czy wiecie, ale ryba fantastycznie się e, komponuje z darami lasu. Fantastycznie się komponuje z kurką. E, właśnie tutaj przygotowaną, w przygotowanym sosie przez Andrzeja, także e, na pewno będzie pysznie. Ja już jestem głodny i nie mogę się doczekać.
Sosu nie będziemy zabierać żadną śmietaną, żadnym jogurtem.
Zgadza się.
W ten sos za chwilę pójdzie winko. Do tego włożymy nasze sparzone, lekko ugotowane pulpety, które mają troszkę mąki.
I po...
Ten sos się zagęści. Dodamy jeszcze troszkę wody z gotowania pulpetów. Osolimy, opieprzymy i to wszystko. I tak naturalnie będziemy spożywać właśnie te płotki.
A teraz do naszego sosu odrobinę wina wytrawnego. Jest to wino musujące. Koniecznie wytrawne, żeby podkreślić smak ryby, żeby ryba nie była mdła, była lekko kwaśna. Odrobina dosłownie. No, teraz nasze
No, czas na finał.
kotlety nasze trzeba do, włożyć do sosu, żeby one złapały smak tego kurkowo-winnego smaku. Wspaniale nam się sparzyły, nam się podgotowały.
Fantastycznie.
Nierozgotowane.
Pamiętajcie, nie przesadzajcie z mąką. Dodacie jajeczko, troszeczkę mąki, żeby nie zgubić smaku ryby. Naprawdę to mięsko posiekane, czy nawet zmielone, fantastycznie zwiąże, jak widzicie. Także wszystkiego z umiarem.
I na koniec jeszcze, yy, Rafał, wiesz co, wezmę tej,
Odrobinkę tak, bulionu, bulionu dokładnie.
bo, bo one też oddały swój smak i troszkę tu jest mąki i troszkę nam ten sos się zagęści.
Pocz- tak jest, tak jest. Dokładnie.
O, właśnie. Parę minut, odwrócimy je, żeby nabrały smaku z dwóch stron. Popieprzymy, dodamy czegoś zielonego, anyżkowego, a więc troszkę selera zielonego.
Myślisz, że już mogę, czy jeszcze poczekać z selerem?
I myślę, że już możesz.
Tak mi się też wydaje, że, że dokładnie, żeby, żeby oddał nam smak.
Żeby ten seler też oddał troszkę smaku. O właśnie.
O tą anyżkę właśnie nam chodziło i Andrzej tutaj fantastycznie dzisiaj e, wymyślił.
Można dodać kopru, można dodać pietruszki, ale my akurat mamy świetny seler.
Można do, tak jest, ale, ale nam się te smaki s, jakby skoordynowały i, i, i pomysł właśnie padł na to.
A właśnie. O, zaczyna już bulgotać. Chodzi w tym wszystkim, żeby tego nie mocno gotować, żeby to lekko pukało, żeby te oczka były właśnie w ten sposób, żeby nam się nic nie rozpadło, żeby wolno wszystko dochodziło.
Tak.
I wtedy delikatnie odwrócimy kotleciki i za chwilę będziemy jeść.
Finał.
Dzikie, dzikie płotki.
Tak jest.
Far away when the hurricane, oh, that old hurricane comes.
Wreszcie, Rafale, przyszła ta, ta chwila.
Dokładnie. Zobacz, wstaliśmy o piątej, o szóstej byliśmy na wodzie, a teraz już mamy gotowy, fantastyczny posiłek.
Pozwól, że ja ci tutaj y, y, nałożę na początku i ten, i ten sos jest.
Poproszę. Poproszę. Dziękuję.
O.
Yy, za chwilę zrobimy sobie dokładkę, ale na razie...
Dokładnie.
Yy.
Myślę, że poczekam. Chciałbym, żebyś pierwszy spróbował.
A, ach, cudowne. Pulpecik, kureczki, sos. Pięknie to wszystko wygląda. Troszkę dzisiaj żeśmy mieli pracy, ale warto zawsze robić dobre rzeczy, bo tu...
Dokładnie. Proste, zdrowe, zdrowe rzeczy.
Mm. Pozwól, że spróbuję.
Tak.
A, spróbuję.
No i czekam na twoją opinię.
Mm.
Jak?
Wyborne. Kto by pomyślał, że taka płotka może tak cudownie smakować.
Ten smak był mi znany, ale twój sos, powiem ci, że robi furorę.
Mm. Grzyby, wino.
Fantastyczny.
Proste składniki. I jak zawsze w każdym odcinku, może zwrócicie na to uwagę, należy jeść dobrze, ale mało. A więc dobre, wyborne rzeczy i smaczne rzeczy, żeby to wszystko smakowało, żeby to miało klimat. My mamy niesamowity klimat dzisiaj.
I, pamię-
Jesteśmy na wyspie, jemy ryby. Możemy odpoczywać, możemy gotować. I tak należy spędzać czas.
I pamiętajcie, lajkujcie, subskrybujcie, bo Andrzej robi fantastyczną robotę. Pokazuje nam, jak można powrócić do źródeł zdrowego żywienia.
I zapraszam Was do programu Adamus na dziko. Tam znajdziecie rzeczy, których nie znajdziecie nigdzie. Tam znajdziecie prawdziwy smak polskiej kuchni, dawnych dziejów, dawnych naszych przodków i naprawdę produktów premium.
To prawda.
Także zapraszam serdecznie i zapraszam do następnego, następnego odcinka. Przepraszam, pomyliłem się, ale ten smak jest tak...
Andrzej, ja ci dziękuję za możliwość wspólnego gotowania na dziko.
A ja dziękuję Tobie, że mnie zaprosiłeś i pokazałeś takie piękne tereny. Złapałeś takie wspaniałe ryby, także szacun z całego serca.
Cała przyjemność po mojej stronie. Do zobaczenia następnym razem. Dzięki.
Na razie. Mm.